Cześć, jestem Marcin Wieczerzak, witam wszystkich sympatyków G K S-u Wikielec oraz piłki nożnej. Zapraszam wszystkich na nasze mecze, będziemy grali w trzeciej lidze grupy pierwszej. Mam nadzieję, że pomożecie nam, a my będziemy odnosić jak największe sukcesy.
Z nami Marcin Wieczerzak, nowy bramkarz G K S. Serdecznie witamy w Wikielcu.
Witam, witam wszystkich.
Mamy dla Ciebie przygotowanych kilka pytań, tak zwane przesłuchanie. Możemy zaczynać?
Oczywiście, że tak.
No to na początek data i miejsce urodzenia.
No to jestem urodzony dwudziestego trzeciego kwietnia dziewięćdziesiątego siódmego roku w Mielcu i ja też stamtąd pochodzę.
Hmm. Macierzysty klub?
Macierzysty klub to jest Stal Mielec.
Ostatni Twój klub?
Ostatnio występowałem w klubie czwartoligowym na Podkarpaciu, drużyna nazywa się Wisłok Wiśniowa.
Lepsza noga?
No, obie dobre.
Pseudonim na boisku?
No, mam różne po imieniu albo też zdarzało się Grzyb, takie z dzieciństwa pseudonim.
Numer na koszulce?
A raczej dla mnie jest to bez różnicy, jaki dostanę, w takim będę grał.
Ulubiona potrawa?
Myślę, że, że pizza.
Idol z dzieciństwa?
Idolem z dzieciństwa był na pewno Iker Casillas, a aktualnie najbardziej podoba mi się nasz reprezentant Polski Łukasz Fabiański.
Okej. Ulubiony klub z dzieciństwa?
Real Madryt do tej pory został.
Yy, grałeś w trzecioligowej Stali Rzeszów. Najlepszy mecz, jaki zapamiętałeś?
Uff, powiem szczerze, był to trudny okres dla mnie, jeśli chodzi o moją przygodę, ale myślę, że taki najlepszy to yy, myślę, że z Resovią Rzeszów występowaliśmy wtedy. Mimo przegraliśmy i mimo mojego dużego błędu, to tak ogólnie w całym meczu pokazałem się z dobrej strony.
Najlepszy zawodnik, z jakim grałeś na boisku w jednej drużynie?
Myślę, że ciężko wymienić jednego zawodnika. Myślę, że Wojtek Rejman, Sławek Szeliga byli to tacy zawodnicy, którzy pokazywali naprawdę klasę i dużo też znaczyli w klubie z Rzeszowa.
Największy żartowniś w szatni Wikielca.
Myślę, że Wodzicki na pewno, Wodzu.
Okej. I na zakończenie, no nie oszukujmy się. Pochodzisz z Podkarpacia, czyli z drugiego końca Polski. Nigdy tu nie byłeś. Jak to się stało, że tu trafiłeś?
Znaczy nigdy tu nie byłem, na pewno nie byłem w tych stronach, może byłem za, za juniora, może gdzieś grało się ze Stomilem Olsztyn. Ale tak, no to myślę, że tutaj z dużą pomocą mojego trenera, który miał mnie w Mielcu, Krzysztofa Łętochę, tutaj polecił mnie, można tak powiedzieć, przyjechałem, sprawdziłem się. No i klub był zdecydowany na to, żebym został, a ja też byłem.
Jak ci się y, mieszka w Wikielcu, właściwie w Iławie?
Bardzo w porządku, nie mam żadnych problemów.
Jest coś, co y, jako pierwszy, na co pierwsze zwróciłeś uwagę, kiedy tutaj się przeniosłeś?
Nie, myślę, że nie. Jakoś nie było jakichś szczególnych takich rzeczy, na które bym zwrócił uwagę. Na pewno pierwsze, co zrobiłem, jak przyjechałem, to przyjechałem zobaczyć stadion w Wikielcu.
I co?
I myślę, że jest to fajny, kameralny stadion. Myślę, że będziemy grali, ludzie go zapełnią i będą, będzie tutaj po prostu fajna atmosfera.
W takim razie jeszcze raz y, serdecznie witam Cię w drużynie i zdałeś przesłuchanie.
Dzięki.